Cześć, cześć! Witam w kolejnym odcinku z Fallout Shelter. Bez przedłużania idziemy na następną misję. Mamy trzy postacie pod jakąś lokacją i wchodzimy do boju. Z tego co pamiętam, była to misja na wyższy level, dlatego wysłałem tam od razu trzy postaci, spodziewając się ciężkich przeciwników. Patrzcie, jaka duża lokacja. Dobrze, że zabrałem aż trzy osoby. To może być długa i ciekawa misja. Zobaczymy. W pierwszym pokoju nic nie ma. Zobaczymy, co będzie w drugim. Patrzcie, trzy zombiaki. No to są ciężcy przeciwnicy. Jakby ich było dwóch, to byśmy tutaj niezłe katusze przeżywali. Jak widać, jeden z komediantów ma kiepski strój. Kiepską broń, przepraszam, no ale nie mamy lepszej. Musimy walczyć z tym, co mamy. Ej, jeszcze tutaj wróćmy, czy nie? Nie da się wrócić. Da się. Tutaj trzeba zebrać jeszcze to. Niby nic, ale trzeba, nie? Tutaj mamy pusty pokój, nic nie ma w nim ciekawego. Wydaje mi się, że to będzie odcinek pod tytułem Dualeksi kontra zombie. Zobaczymy, co w kolejnych pokojach. Ale jak widać, coś w tym jest, tak? W każdym pokoju mamy zombiaki, które musimy serdecznie witać mini atomówkami, shotgunem i działem laserowym. Jak trzeba, to trzeba. Patrzcie, przeżył. Skubaniec. Silne te zombie, no ale tu będą takie bronie, to ja nie wiem, po co one w ogóle są. Patrzcie, jeszcze te BB guny 0, 1 albo 0, 2 ataku. To przecież bardziej się opłaca pięściami walczyć. Nie kumam w ogóle tej sytuacji. Wchodzimy dalej. A sam poszedł. Cwaniak taki jest odważny. Ciekawe, co powie, jak się zombiaki pojawią.
To tylko dwa na szczęście. Ale patrzcie, jak nas łoją. Gdybyśmy mieli tutaj tylko dwie postaci. Dlatego też mówiłem chyba dwa odcinki temu, że musimy te nasze wyprawy robić trójeczkami. No nie ma innego wyjścia. Już te <clears throat> potworki, moby w pokojach robią się tak silne, że dwie postaci oczywiście je pokonują, ale ilość zużytych do tego stimpaków jest zatrważająca. Się boję, że kiedyś zginę przez to. Strzelać. Dobra, jedziemy wyżej. Zobaczymy, co tam nas czeka. Dla urozmaicenia mamy Mole Rat. Rat to szczura, mol to jest mole, mole, szczuromole, nie wiem, jakieś kretoszczury czy inne dziady. Jakoś tak to się to powinno tłumaczyć. Safe. Ciekawe, co będzie w safe'ie. No, 3 razy damage to ja rozumiem takie obrażenia dawać. Patrzcie, komediantowi znowu trzeba dać ciuszek. No, nawet nie trzeba, patrzcie. Właśnie zauważyłem, że im głowy odpadają, zobaczcie. Teraz już nie zobaczycie, ale... Dekapitacja. Jak on zrobił dekapitację na przykład shotgunem? Jest to ciekawe zagadnienie. Jakoś go nie widzę w realizacji. Trzeba by bardzo dużo kul zużyć na takie coś. Co to jest? Świecący zombie? Matko. Próbujmy w niego przywalić. 3 razy damage może być. Uff. A zobaczcie, głowa mu odpadła, tak jak powiedziałem. Jest to pozytywny efekt walki z zombiakami odpadające głowy. Czyli troszkę jak w filmach i serialach, tak? Najlepszy sposób na zabicie zombie to obcięcie łepetynki. No generalnie powinno się oczywiście uszkodzić mózg, ale Radaway. No może być, przydadzą się.
Śmigamy na górę. O, tu też przegapiłem. Wracać. Wracać! Może tu jest jakiś święty Graal? No, święty Graal w postaci steampaków. Okej, powiedzmy, że się do czegoś nada. Wchodzimy na górę, są nam jeszcze tylko 3 poziomy. Jeden? No co ty? Jakiś magiczny gul? Nie strzelajcie, nie jestem jak te inne. Szukacie Pauli Punkpi, no to i było, okej? Paula myślała, że to miejsce to coś tam, oczywiście nim nie jest. Poszła do krypty numer 813. Możecie za nią działać, to może pomóc. Co to jest? Co to może być? Może jakaś broń jest? Jak broń, to damy ją chyba komediantowi, czy nie? Damy ją może młodemu piratowi. No zobaczymy. Zobaczymy, komu ją damy. Ale wyglądało to groźnie. A tu są standardowe gule, zwane przeze mnie zombiakami. A może gulozombiakami? Patrzcie. Radawaye niestety wam się przydadzą. Wiem, czemu tyle ich tutaj było. Jestem właśnie ciekawy jednej rzeczy. Czy ci nasi duelersi się robią radioaktywni, bo on rzuca atomówki, czy dlatego, że te gule są radioaktywne? Jak pamiętam w czwórce, to one były chyba same w sobie radioaktywne, więc i nadawały radioaktywności. No bo to są tak ludzie, którzy tam od promieniowania stali się zombiakami takimi, tak? Czy gulami. To raczej chyba o ataku tych wspaniałych potworków. No, strzelać, strzelać. Jezus, ten wybuch atomówki wygląda zjawiskowo. Jedziemy dalej. To ostatni pokój, tak? Ostatni. Ja myślę, że będą jakieś większe potworki, a tu też 3 gule.
No jednak laserowe działko jest najlepsze. Coś tu jeszcze mamy do zniszczenia? Nie, wszyscy zniszczeni. Zobaczmy jeszcze w tym pokoiku, co mamy do zebrania. No takie słabe te rzeczy, szczerze powiedziawszy. Dobra, to spadamy do bazy. Junk Jet. Co tu może być? Trzeba to przy powrocie do bazy dobrze obejrzeć, bo to może być jakaś fajna rzecz. Junk Jet, czyli co, śmieciowy odrzutowiec, śmieciowy plecak rakietowy, coś takiego, coś w ten deseń. Zobaczmy, co to jest. Aha, czyli mamy kciuk do góry, łapka w górę, czyli nam się jakieś dziecko będzie rodziło, bo jakaś pani weszła w ciążę. Tam to nawet kilka, patrzcie. Bzykalnie po prostu się uginają od nadmiaru akcji. W sumie dobrze. Patrzcie, znowu godzina. Ludzie! To wracaj na górę. Ty wejdź tutaj. Ty co robiłeś? Robiłaś. Jesteś w ciąży, wracaj na dół. Do ciebie ktoś powinien przyjść. Aha, dobra. Ty, ale wiesz co? Nie. Ty tutaj śmigaj. Zobaczmy tylko, czy ci się sparowali nam. Na to chwilę potrwa. Zatem rozłóżmy ty. Ty, mój drogi, tutaj. Ty, mój drogi. Ten dźwięk oznacza, że pojawił nam się typek, który daje kapsle, ale nie chce mi się go szukać. Patrzcie, mamy wypadek. Trzeba wesprzeć okoliczne pokoje, bo zaraz będzie tutaj dramat. Jak mówiłem.
Ciebie zostawmy, tak nic nie zrobisz. Z góry możemy kogoś jeszcze wysłać. O, tu, no dobra, nie trzeba. Powinniście sobie teraz poradzić. Mój drogi. Aha, ty masz... Ty jesteś ty. Wrzućmy ciebie tutaj. Albo tutaj. Zobaczmy. Zabijacie to karaluchy, czy nie zabijacie? W ogóle myślę, żeby w przyszłości tą kryptę rozbudować jeszcze inaczej, czyli robić w rzędzie. Cały rząd dla elektrowni, cały rząd dla kuchni, cały rząd dla wody. Nie wiem, czy to będzie dobre wyjście, zastanowię się nad tym. Jesteście razem, dobra. Coś gadacie nie o godzinie, więc spoko. Moja droga. Zapraszam. Moja droga, co ty robisz? Proszę bardzo w takim razie robić nam wodę. A ty, moja droga? Zapraszam tutaj. Czy coś tutaj jeszcze potrzebujemy zrobić takiego ważnego? Na tych to możemy poczekać. Te pokoje na razie olewamy, bo chcemy ulepszyć gun shop, czy jak tam to się nazywa? Czy workshop? Czy jak to się nazywa? Weapon workshop, ok, weapon workshop, ok, to musimy to zrobić, ale możemy wysłać na pewno ludzi na misję. I możemy spojrzeć, jakie mamy misje do zrobienia. A, ale to będzie piękne, patrzcie, to na zwierzaka za to, super. To do zrobienia. No, misje mamy takie w porządku. Patrzcie, ci ludzie wrócili, więc możemy to skrzętnie wykorzystać. Jak oni wrócą z sypialni, to ich weźmiemy do pokojów. Jakie mamy postacie do misji? Popatrzmy. Mamy 1, 2 i tego trzeciego chyba. Jakie są wasze levele? 10, właśnie to masz kiepski level. 11, 13. Czy mamy jakieś misje od 10 levelu? Szału nie ma.
Patrzcie, co tu mamy. Od 15. Mamy tylko tą. Wyślemy ją. Nie jest to jakaś porywająca misja. A, nie możemy. O Jezu, to co zrobić? 3-6 godzin. Wyślijmy was, słuchajcie. Idźcie trochę natrzepiecie leveli. Nie będą to długie wyprawy, ja was wieczorem cofnę. Nie będę, podejrzewam, już tego nagrywał. Idźcie tylko troszkę, chociaż może damy wam więcej. Damy wam po 15 i cofniemy was rano. Okej, dobra. Tak zrobimy, dlatego trzeba przyspieszyć te pokoje. Potrzebujemy więcej środków medycznych. Udało się. Tu też przyspieszymy. Też się udało. I wysłamy teraz ciebie, mój drogi, na misję. Damy ci 8 i damy ci 12. Mało trochę. Damy ci 15. Leć, śmigaj. Spróbujemy jeszcze raz ją przyspieszyć. 30% szans to niezbyt duże ryzyko. Ok. I ciebie wyślemy, tak? Proszę. I 13. I was, moi drodzy, wycofamy. Tam mamy 5, tu mamy 3, 8. Potrzebujemy jeszcze jednego duelera, którego przeznaczymy na misję. W sumie nikogo takiego nie oznaczyliśmy. Zobaczmy, czy mamy taką postać z miarę równymi statystykami. Czy nie? Czy ja źle liczę? Moment, poczekajcie. 1. To są wszyscy. Ktoś jeszcze biegnie na misję? Nie, nikt już nie biegnie. Więc zobaczmy. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tak, no jeszcze jedną osobę potrzebujemy na misję wysyłać. Kto to może być? Weźmy tego dziadka, on kiedyś podróżował na misję. Leć tutaj, ćwiczy percepcję, będziesz naszym kolesiem na misję. Dobra. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Jeżeli macie jakieś sugestie, pytania, prośby, to piszcie. Będę starał się na nie w miarę możliwości odpowiedzieć. Cześć wam, cześć, trzymajcie się ciepło.